Serdecznie, moi drodzy. Wbijajcie na mojego Discorda ogólnie. Link do mojego Discorda będzie w opisie. Ale zanim ogólnie chciałem wam pokazać ten Discord. Tu jest ogólne, no to tutaj mamy już trzech zawodników, którzy dołączyli. Tu mamy botów, którzy dołączyli. No, ogólne to jest takie coś. Tutaj ogólnie, tam gdzie jest ogólne, to tu będą się pojawiały, kto dołączył i tu będą się pojawiały jeszcze inne rzeczy. Tutaj testy są zablokowane, także nie możecie w nie wejść. To jest, aha. Tutaj trzeba datę urodzenia wpisać. Testy. Testy oczywiście ten, memy oczywiście trzeba tutaj wpisać datę urodzenia. Ja zrobię cień. Dobra, już jestem. Memy są normalne, tylko tam trzeba podać wiek, żeby, znaczy nie musi to jakby być prawdziwy wiek, ale no. No, kody do gierek prywatnych. Czyli tutaj można, patrzcie, jak gracie tutaj, co nie? To tutaj możecie tak zrobić, że patrzcie, na przykład gracie sobie w Among Us i macie prywatny, no, prywatne lobby. To tutaj właśnie sobie wpisujecie ten kod. Wycinki i ciekawostki to są takie rzeczy. I tutaj podsyłacie mi pomysły na odcinki. Regulamin. O, już ktoś ten. Ile osób? Ile osób ten? Musisz w to kliknąć, co nie? I w to klikacie. I tutaj właśnie macie takie coś. No. Tutaj, poczekajcie, ile osób zagłosowało na to? Mogę jakoś gdzieś to sprawdzić? Halo? Mogę gdzieś to sprawdzić? O, Rudaj tutaj zagłosował na ten, że potwierdza. I no. Jeżeli właśnie nie możecie nigdzie dołączyć tutaj, ani tu, ani tu, to po prostu musicie wejść w regulamin i tutaj macie taką strzałeczkę. Klikacie w nią i wtedy będziecie mogli wszędzie oprócz na przykład testy, bo testy są zablokowane. I tylko dla moderatorów i dla No i dla Toksika, czyli mnie, i dla botów. Także no. Tutaj ogólne to pomysły, no, to już było. To są memy oczywiście, możecie tutaj przesyłać memy. Ogłoszenia na YouTubie. Tutaj nie wiem, po co to jest, bocie wypier... Idź stąd. Usuń. <clears throat> Tutaj są ogłoszenia na YouTubie. Tutaj ogłoszenia na TikToku. I teraz inny odcinek będzie, jak właśnie zrobić tak, żeby właśnie dołączyć do mojego TikToka i mnie zaobserwować. Patrz. Ale to w innym odcinku. Tutaj ogólny to oczywiście sobie tutaj ogólny to tutaj mogą wszyscy rozmawiać. Tylko Fortnite, no to tutaj tylko o Fortnite gadamy czy coś. Tutaj ogólny czat jest. Tutaj jest kanał, no, kanał do gierek i dla wszystkich, tylko Among Us, tylko CSGO i tylko Minecraft. Także no, to nie jest jakoś dobrze zrobione. No, wycinki i ciekawostki to nie są za ten. Ogólnie tutaj mamy botów i mamy Maltiza, który ma super win, tak, bo możecie tutaj zdobywać rangi. Jeżeli ktoś będzie na przykład super widzem, w sensie takim, który będzie mi pomagał na przykład albo coś, to dostanie rangę fajny widz, a później jak już będzie na serio taki dobry, dobry, to dostanie super widz. Także no. Tutaj jest ranga widz, czekajcie, mogę wam pokazać rolę. VIP to jest najlepsza ranga na świecie. Jeżeli ktoś chce być moim moderatorem, to i ktoś jest na serio fajny, fajny i nadaje się na moderatora, to wtedy daje VIP i na VIP-ie może on wszystko robić. Może on dawać bany, może on, nie wiem, wywalać z Discorda, może wszystko robić. Widz to jest taki standardowy człowiek, który może pisać, może ten. No. Tutaj fajny widz, oczywiście to już mówiłem. No i nowy członek to nie może nic robić, bo nowy członek. Nowy członek to jest takie coś, że jak macie rangę nowego członka, to musicie właśnie kliknąć w. Oczywiście musicie kliknąć w Jak macie regulamin, to musicie w to kliknąć. I wtedy jak będę wiedział, ja czasami będę sprawdzał, ile osób ma to zrobione. I wtedy jak będę widział, ile osób ma to zrobione i jak ktoś ma oczywiście rangę, że coś tam, to po prostu wtedy zrobię takie coś, że ten, tylko jedna rzecz. Tutaj muszę jeszcze jedno ustawić, także zrobię cięcie, jak już to ustawię, to widzimy się dalej. Dobra, tutaj tylko dodałem dodawanie reakcji, bo jeżeli ktoś nie ma dodawania reakcji, bo jak nie będzie dodawania reakcji, to nie będziecie mogli kliknąć w tego ptaszka, tak? No. O kurde. No. No i ten kod jakby, znaczy ten Discord nie jest jakby taki rozbudowany, może jak będę miał moderatora jakiegoś, to wtedy może ten. Ja już mam jednego, ja już wiem, kogo wybrać na moderatora, bo <laughs> ten, ale najpierw trzeba zobaczyć, jak on będzie się sprawował. Jeżeli będzie się dobrze sprawował, to dostanie VIP-a. No. No, ale no nie jest to za dużo tutaj właśnie rozbudowane. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, oczywiście pamiętajcie, że link do Discorda jest w opisie. No. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i elo!